W ostatnim czasie czuję się bardzo dobrze na boisku. Trener na mnie stawia, jestem zadowolony. Duża chęć w treningu jest pokazywana, trener docenia. Ja również się staram, poprzez to pokazuję ze wszystkich stron pozytywnych i również się te negatywne zdarzają. No nic, jestem w młodym wieku, jeszcze długa droga przede mną, wiele się nauczę i, i myślę, że duża, duża droga przede mną.
Przez ostatnie pół roku miałem okazję na pewno się wiele nauczyć od bardziej doświadczonych zawodników. Na każdym treningu można wyłapać jakieś detale i na pewno coś wynieść. Na pewno mocno przepracowałem. Runda była wydłużona też z powodu powiększenia ligi, więc tego grania było dużo. Dostałem swoje szanse od trenera i ciężko pracuję, żeby jak najwięcej wynieść z każdego treningu oraz meczu. Myślę, że każdy na swój sposób się odnalazł w drużynie i każdy na pewno dostał swoje szanse, <laughs> które wykorzystał może mniej czy bardziej, ale każdy takie szanse miał. Każdy na pewno jest chętny do pracy, ma swoje ambicje. Widać na treningach i meczach, nie ma odpuszczania i dużo ciężkiej pracy na pewno każdy wkłada.
Mm, Progres zrobiłem na pewno, bo przychodziłem y, z juniora młodszego, od razu przeskakując y, juniora do seniora. To duża różnica jest i no, progres zrobiłem na pewno, ale jeszcze dużo brakuje, dużo pracy. Zwracam dużą uwagę na Arka Kucińskiego, jest y, gra na mojej pozycji, y, na trenera, y, bo też gra na napastniku, no to tak akurat. I na Daniela Madeja, bo na dziesiątce gra przeważnie taki, też tam czasami występuje w tych jeszcze młodszych grupach, jak występuje.
A co powiedzmy jest takim twoim piłkarskim e, marzeniem, które chciałbyś spełnić?
No to jak każde dziecko marzy, żeby zagrać na stadionach świata. <laughs> Jakaś Liga Mistrzów, ale to, no, to jeszcze długo, długa droga, ciężka.
Ale mówisz, e, że będziesz w takim razie pracował, co na pewno e, będziesz robił, dopóki też zdrowie pozwoli, a miejmy nadzieję, że pozwoli. Hmm. Czy uważasz, że na przykład opierając się na doświadczeniu tych starszych zawodników, którzy grają w Jezioraku, czy jesteś w stanie, idąc ich przykładem, rozwinąć siebie i swoje, swoje umiejętności?
No to przez te pół roku nastąpiło już mocno, patrząc właśnie, podglądając ich, yy, yy, próbując naśladować i dużo podpowiedzi dają i no i właśnie tak pomagają i staram się brać korekty na wszystko, co robię i dzięki tym podpowiedziom właśnie umożliwiają mi ten rozwój.
No myślę, że na pewno można powiedzieć, że cały czas się uczymy i że na pewno jeszcze dużo nam brakuje, ale no na pewno staramy się, żeby było jak najlepiej i myślę, że za jakiś czas na pewno będzie nam to dane. Nie ujmuj-, nie ujmując, yy, zawsze się staramy i myślę, że, że na miarę naszych możliwości wygląda to w miarę okej. Wiadomo, czasami są jakieś potknięcia, ale, ale będzie coraz lepiej.
Już jak kolega wspomniał, też próbujemy, że tak powiem kolokwialnie, liznąć doświadczenia starszych kolegów, którzy już, yy, którym było już dane kopnąć wyżej w piłkę, że tak powiem. Staramy się nie łapać żadnych kompleksów oraz dawać z siebie sto procent na treningach, na meczach.
Mm. No, myślę, że na pewno razem z Kacprem oraz innymi młodymi zawodnikami chcemy jak najwięcej łapać minut, bo jednak to jest najważniejsze, że jednak na samym trenowaniu nie chcielibyśmy, żeby się kończyło, ale oczywiście to wszystko zależy od nas i, i bardzo wierzę w siebie samego i oczywiście, e, w kolegów z drużyny, że prędzej czy później, e, po naszych staraniach oczywiście i po, e, po, po ciężkich treningach, e, pokażemy, na co nas stać.
I szósta bramka dla piłkarzy Jezioraka Iława. Jest już